Cały czas oddycham. Dziwne. Wydaje mi się, że nie oddycham. Jak się nie żyje, to nie powinno się oddychać. Chyba. Nie wiem. W sumie już zapomniałam, że żyję, bo żyję, prawda? Magda żyje. Niech żyje, żyje nam. I oddycha, bo oddycha. I tylko dlatego żyje. Boże, mam do ciebie jedną prośbę. Tą, co zawsze. Przecież wiesz, skoro możesz wszystko, to weź mnie po prostu zabij. Co to był w ogóle za pomysł, żeby mnie tu sprowadzać? Mogę ci podpowiedzieć, jak to zrobić, jeśli nie wiesz. Ja wiem. Amen.
Po prostu nie cierpię tego wejścia do szkoły. Pewnie cała klasa na mnie patrzy. Jak ja dziś wyglądam w tych słuchawkach, to jest jakiś dramat. Mogłem wziąć mniejsze. Nie rzucałyby się tak w oczy. Super, patrzcie się, idzie Mikołaj. Dobra, szybciej, bo naprawdę się patrzą. I pewnie widzą, jak się czerwienię.
Dobra, teraz już domknięty. Nie, mogę go domknąć lepiej. Już, albo nie, może docisnę jeszcze mocniej. Nie, jeszcze nie jest dobrze domknięty. Dobra, jak to mówią, do 4 razy sztuka. Albo do 5. Albo nie, bo przecież nie zdam sprawdzianu. Szlag by to, nieparzyście. Czyli 6, bo chyba nie chciałabyś nie zdać przez niedomknięty głupi kurek. Ale ze mnie świr, nie cierpię tego. Znowu dotknęłam dozownika. On jest brudny, pełno bakterii, syfu, brudu. No nie, znowu ta klamka. Muszę wrócić i może otworzę drzwi butem. Już dobrze, już dobrze, już dobrze.
Po co? No, wyperfumuję się i co dalej? Beznadziejna jestem. Beznadziejna. Jestem nikim.
Mamo, przepraszam. Byłaby szczęśliwsza beze mnie. A teraz musi się mną przejmować. To moja wina. Wszystko przeze mnie. Nie mam siły. Nie wiem, co się dzieje. Spałam chyba z 12 godzin i nic. Chociaż nie wiem, czy spałam. Spałam? A jak tak, to ile można? Zawsze ten idiotyczny brak energii. Bo głupia jestem, to dlatego. W dodatku leniwa. Żałosna. Królewna Śnieżka od 7 boleści.
Dzień dobry. Siadajcie. Jak tam dzisiaj? Zadania przygotowane? Dobrze. Kochani, przechodzimy do nowego rozdziału. Będzie o pierwiastkach. Także łatwizna, bo przerabialiście to już w podstawówce. Okej. No dobra. Kogo by tu wybrać?
Błagam, tylko nie mnie. Nie, idzie za daleko. Proszę, tylko nie mnie.
Mikołaj, zapraszam.
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. To już jest po mnie.
Proszę, rozwiąż to zadanie czwarte. Dobrze? Przepisz na tablicy i rozwiąż.
Pierwiastki. Co to było? Pamiętasz przecież. Super. Gdybym wiedział, to mógłbym sobie przypomnieć. Czemu nie mówiła nic wcześniej? Czemu ja tu stoję? Wszyscy teraz się gapią i widzą, jak robię z siebie debila. Teraz wszyscy już wiedzą, jaki jestem beznadziejny.
Dobra, siadaj. Przerób to sobie na kolejne zajęcia. Nie będziemy tracić czasu.
Mikołaj nie potrafi rzeczy z podstawówki. Pewnie to będzie jedyny temat do końca roku.
4, 5, 6. Powinno być okej.
DJ-ka znowu za konsolą.
Wystawiam się na pośmiewisko. Pewnie nikt tego nie robi, tylko ja. Największa wariatka na świecie. Wariatka, która zostanie sama, po prostu. Bo wszyscy już wiedzą, jaka ześwirowana jestem.
Ludzie są sztuczni. Uśmiechają się, mówią dzień dobry. Ale to wszystko ich durne maski. No i po co oni udają? Po co ta sztuczność? Zresztą, kogo ja pytam? <laughs> Największą hipokrytkę na świecie. To co? Kolejna fotka, hipokrytko? I kogo ja chcę oszukać? Hipokrytka.
Ale głupio. Lepiej byłoby chyba schować tę bułkę, bo głupio to wygląda. No i po co oni siedzą tak blisko? Pewnie przyszli, żeby popatrzeć, jak jem bułkę. Albo lepiej, żeby się pośmiać z matematycznego debila. O nie, Natalia idzie. Zaraz mi chyba serce wyskoczy, gdybym nie miał tych głupich oporów.
Cześć, Mikołaj.
Tylko się nie czerwień, tylko się nie czerwień, proszę. Kontroluj to, co mówisz i będzie dobrze.
Słuchaj, nie stresuj się tą matmą. Naprawdę każdy ma czasem gorszy dzień.
Powiedz coś mądrego, nie zbłaźnij się. Zdarza się.
Słuchaj, przygotowałeś się na polski?
Okej, spokojnie. Ja nie wiem, ale... Wiesz co, ja muszę lecieć. Ucinasz rozmowę przez stres i dlatego ci nie lubi. Na pewno ci nie lubi. Jak wszyscy po prostu. Jak mają do czynienia z jakimś śmiesznym, zlęknionym typkiem, to serio się nie dziwię.
Znowu mam brudne ręce. A jeszcze tyle lekcji dzisiaj. Skup się, nabierz ten sprawdzian. W piórniku było chyba czysto. Mam nadzieję. Jak skończymy, to obowiązkowo toaleta.
Hej, Magda, wszystko w porządku? Marnie dziś wyglądasz.
Nie no, wszystko jest okej. Po prostu wczoraj trochę poimprezowałam i wiesz, dzisiaj się spóźniłam do szkoły. A widziałaś fotkę?
Tak, widziałam.
No, byliśmy tam. Z chłopakiem po prostu. Beznadzieja. Przecież one nie są aż tak głupie, żeby wierzyć w te śmieszne historyjki. A może im powiem w końcu? Już sama nie wiem. I tak tego nie skumają. A nawet jeśli, to co im powiem? Że mi się żyć nie chce? Że nie wiem, jak mam żyć dalej? Więc po co?
Po co to wszystko?
Cześć, mamo.
No cześć, cześć Mikołaj. Jak tam w szkole? W porządku?
Tak, dobrze.
Tak, na pewno? Wszystko okej?
Tak, mamusiu, jak zawsze. Tylko ostatnio się jakoś gorzej czuję.
Ale co, głowa cię boli, czy co?
Nie wiem.
Mikołaj, to zadzwoń do lekarza, niech cię przebada.
Okej. Mikołaj się nazywam. Chciałbym się zapisać do lekarza. Jak mam to przez telefon mówić? Dlaczego nie można napisać SMS-a? Ale się stresuję. Kurde, to jest głupi telefon, a pewnie ktoś, kto odbierze, pomyśli, że jestem dziwny. A jak spytam jej o coś więcej? To co, zatnę się? Przecież nie rozłączę się, bo wiedzą, kto do niej dzwoni. Okej. Nie stresuj się. Nie stresuj się. Nikt nie odbiera. Może później spróbuję. Co jest ze mną? Głupi telefon. Śmieszny telefon i tyle zamieszania.
Nie zasnę dziś. No na pewno nie zasnę. Już to wiem po prostu. Nie czuję się do końca czysta. Może ręcznikiem się doczyszczę. Nie mogą te bakterie po prostu zostawić mnie w spokoju.
Skarbie, jak długo można się kąpać?
A jednak wiedzą, że jestem nienormalna. To powiem im, mamo, tato, jestem głupim świrem i zostanę sama. Boże, tak mi wstyd za to wszystko. Ale nie wiem, co ja miałabym im powiedzieć. To jest taki wstyd. Boże, nie, już nie mam siły na to. Dlaczego?
Bez sensu. Bez sensu. Bez sensu. Jezu, ja nie chcę już nic.
Nie. Chcę coś poczuć, błagam. I przestać czuć, bo czuję wszystko. To się nie może udać. Nic się nie uda, nigdy już nic się nie uda. Nigdy. Już zawsze tak będzie, więc po co tak ma być? Już nie chcę.
Bądź czujny i nie lekceważ nawet najdrobniejszych zmian w zachowaniu twojego dziecka. Słowami: weź się w garść, jakie ty możesz mieć problemy, jesteś po prostu leniem. Po usłyszeniu takich słów w dzieciach pogłębia się poczucie izolacji i osamotnienia. Mogą stracić zaufanie do osób dorosłych i nie szukać pomocy. Może być tak, że nie czujesz się na siłach sam porozmawiać ze swoim dzieckiem. Warto wtedy udać się po poradę do psychologa lub psychoterapeuty, psychologa szkolnego. Możesz udać się również do poradni psychologiczno-pedagogicznej. Fachową pomoc znajdziesz również w poradniach zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży. Warto od najmłodszych lat dbać o to, aby budować silną i opartą na zaufaniu więź z dzieckiem, tak aby do nas w pierwszej kolejności chciało zgłaszać swoje trudności i problemy, zanim zapoczątkują one poważną chorobę.